Wykorzystaj ten moment. Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną ucztę przed śniadaniem, nasze spotkanie ze Słowem Bożym. Już od samego rana chcemy, aby to Słowo Boże nas napełniało, chcemy, żeby to Słowo Boże karmiło naszą wiarę, bo wiara rodzi się ze słuchania, a tym, co słyszymy, jest Słowo Boże. Cieszę się, że tutaj jesteś, cieszę się, że możemy razem wkroczyć w kolejny tydzień i możemy jako pielgrzymi nadziei iść przez ten rok. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, wielbię Cię za Twoje zmartwychwstanie, za to, że pokazałeś, że życie jest mocniejsze od śmierci, że światłość jest silniejsza od ciemności, a nadzieja większa od bezsensu. Panie Jezu Chryste, Tobie zawierzam wszystkich, którzy zmagają się z brakiem nadziei, którzy zmagają się z brakiem sensu życia, którzy zmagają się z lękiem przed sprawami ostatecznymi. Niech Twoja łaska wypływająca z pustego grobu, niech Twoje zmartwychwstanie w ten wielkanocny, niedzielny poranek, niech będą dla nas źródłem siły i duchowego umocnienia. Dobry Boże, Tobie zawierzam wszystkich zebranych dzisiaj przy stole Twojego Słowa. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii, dwudziesty drugi tydzień zwykły, rok C. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. I opowiedział zaproszonym przypowieść, gdy zauważył, jak sobie wybierali pierwsze miejsca. Tak mówił do nich: jeśli cię kto zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, by czasem ktoś znamienitszy od ciebie nie był zaproszony przez niego. Wówczas przyjdzie ten, który was obu zaprosił i powie ci: ustąp temu miejsca. I musiałbyś ze wstydem zająć ostatnie miejsce.
Lecz gdy będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu. Wtedy przyjdzie gospodarz i powie ci: przyjacielu, przesiądź się wyżej, i spotka cię zaszczyt wobec wszystkich współbiesiadników. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Do tego zaś, który go zaprosił, rzekł: gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani zamożnych sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chromych i niewidomych, a będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym się tobie odwdzięczyć. Odpłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Gdy Jezus przyszedł do pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. Pan Jezus odwiedza pewnego wpływowego, zamożnego człowieka, jest zaproszony na ucztę. Może to jest uczta przed śniadaniem, może to jest uczta po śniadaniu, może to jest uczta obiadowa, ale właśnie na co trzeba zwrócić uwagę. I o tym pamiętaj. Pan Jezus spożywa posiłek, tak jak każdy z nas. Jemy śniadanie, obiad, kolację, też zależy, kto ma jaki harmonogram posiłków, obowiązków, ale mniej więcej tak to bardzo ogólnie wygląda. I Pan Jezus także, jako człowiek od swojej ludzkiej natury, spożywał posiłki, po prostu jadł. I słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, że mówi o tym, kto się wywyższa, będzie poniżony, kto się poniża, będzie wywyższony. Pan Jezus siada do stołu i widzi, jak przebiega cały savoir-vivre i że różni się różnie zachowują. Ale co jest ważne, że podczas takiego codziennego zadania, jakim jest jedzenie, Pan Jezus wykorzystuje tę przestrzeń, tę okazję do tego, żeby głosić Słowo Boże. No i właśnie tego nas uczy. Dzisiaj być może przy okazji niedzieli będziesz miał więcej czasu, żeby porozmawiać w domu, żeby odwiedzić kogoś. Niech te rozmowy także, na ile to możliwe, oczywiście nie sztucznie czy nie na siłę, ale naturalnie. Niech też jak najczęściej schodzą na te tematy duchowe, religijne, tematy wiary. Na przykład można podpytać o kazanie, co dzisiaj ksiądz powiedział w kościele, czy się zgadzamy, czy się nawet ktoś nie zgadza. Może to czasami uargumentować jakoś, może się pojawić dyskusja. Oczywiście trzeba też emocje trzymać na wodzy, ale ważne, żeby jeszcze tym żyć.
W ciągu dnia. Nie tylko idziemy do kościoła, wysłuchamy i wychodzimy, jest nagle pyk, takie cudowne albo no, nadzwyczajne skasowanie pamięci, jest całkowity reset, ale ważne, żeby tym Słowem Bożym żyć, żeby tą Ewangelią żyć, żeby tym kazaniem, homilią żyć, żeby o tym też rozmawiać, dyskutować. I w ciągu dnia, w ciągu niedzieli, kiedy odwiedzasz, czy w domu rodzinnym, ale także i w codzienności, w tygodniu, żeby tak jak Pan Jezus wykorzystuje tę codzienną czynność i głosi Słowo Boże, tak samo i Ty przy posiłku, czy przy rozmowach gdzieś tam właśnie zagaduj, jak Ci minęły wakacje. Czasami to może być tak, wiecie, takie delikatne sprowokowanie, że byliśmy gdzieś na wyjeździe, był bardzo ładny kościół, a czy Ty byłaś gdzieś tam, nie wiem, w Warszawie, w Krakowie, w Poznaniu, w Gdańsku, czy widzia-, w Łańcucie oczywiście, czy widziałaś kościół farny, warto, co tam się podoba? I już łapiemy, albo obraz, kogoś odwiedzałem, piękny obraz Matki Bożej. Jaka jest historia tego obrazu? Albo nie wiem, wasze dzieci się przygotowują, czy wnuki do pierwszej Komunii Świętej, też warto o to zapytać, ale moi drodzy, właśnie przy różnych okazjach trzeba poruszać tematy dotyczące Boga, wiary, Kościoła, codziennego życia, Ewangelii i wtedy będziemy też przez to naśladować Pana Jezusa. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie Jezu, chcę Cię naśladować. Panie Jezu, chcę Cię naśladować. Zachęcam, żeby polajkować, żeby udostępnić dalej. Tutaj kliknąć wieczornik. Dzisiaj można sobie też wysłuchać, jest więcej wolnego czasu. A na cały dzień niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa, Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże.